Witam Was, kochani, serdecznie i zapraszam na najnowsze informacje brzoskwiniowe ze świata Skam. Kozica Wilczyca zaprasza na garść brzoskwiniowych wiadomości. Właśnie doszło do wybuchu reaktora jądrowego w jednej z elektrowni znajdujących się na wyspie. Kochani, bezpośrednie źródło informacji od reporterów Destiny, Scorpio, George, Andre. Oni tam byli, oni to zobaczyli na własne oczy. Kochani, koniecznie dołączcie do waszych informacji z pierwszej ręki. Brzoskwinie mają tę moc. Przepraszam. Okej. Okay. Mała jeszcze wzmianka, kącik sportowy. W przyszłym tygodniu będzie strumyk właśnie z morskiej wyprawy. A i uga buga będzie też. Przy soczku chmielowym. Aha, to dopiero na przyszły tydzień wiadomości. Także mówiła do Was Kozica Wilczyca.